Tak, jest to takie całe moje, całe moje życie, ten sport.
It's like if you have a lion behind you, you know, you're running for your life.
W tym roku sezon żużlowy nie skończy się jesienią. To jest żużel. Jedziemy dalej. To nowy szesnastoodcinkowy serial o żużlu dostępny tylko w Canal Plus Online. Tomasz Dryła, zapraszam.
Liga N B A, San Antonio Spurs, Miami Heat. W sobotę w Canal Plus Sport lub w serwisie Canal Plus Online.
Piłka nożna to nie wszystko. eWinner sponsoruje też eWinner pierwszą ligę żużla, Speedway Ekstraligę i koszykarzy z Sopotu.
eWinner wspiera polski sport.
Sponsorem programu jest Apart, dystrybutor zegarków Astorin.
Sponsorem transmisji jest P G E, Polska Grupa Energetyczna.
Ależ wystrzelili! Genialny start!
Sponsorem transmisji była P G E, Polska Grupa Energetyczna.
Sponsorem programu był Apart, dystrybutor zegarków Astorin.
Piłka nożna to nie wszystko. eWinner sponsoruje też eWinner pierwszą ligę żużla, Speedway Ekstraligę i koszykarzy z Sopotu.
eWinner wspiera polski sport.
Liga N B A, Boston Celtics, Orlando Magic. W niedzielę w Canal Plus Sport lub w serwisie Canal Plus Online.
Będę szczery, co jest lepsze niż ży? Cztery. W paczce lepiej się tworzy, w paczce lepiej się waży, w paczce więcej twarzy marzy. Bo nie ma to jak na zimę paczka pełna ży. Żywiec chce się ży.
W świątecznym pociągu Tyskiego siadamy do stołu, śpiewamy kolendy i razem czekamy na nieznajomego, żeby przejść z nim na ty.
Piotrek.
Przejdźmy na ty ponad przedziałami.
Siatkówka to pasja i dyscyplina. Tu liczy się dobry skład. Dlatego Indykpol. A sekret naszej diety? Mięso z indyka. Dobre, nie tylko dla sportowców. Polecamy! Indykpol. Postaw na dobry skład.
Ja już jestem po obydwu sezonach Wiedźmina, a ty?
Ja oglądam przed Wiedźmina.
Przed Wiedźmina.
No tak, rodowód krwi. To się dzieje tysiąc dwieście lat przed Wiedźminem. Czyli przed Wiedźmina.
Początki świata Wiedźmina. Wiedźmin rodowód krwi. I historia kruka, który ostatni raz wraca na Podlasie. Canal Plus Online i Netflix razem w jednej ofercie. Dostępne w telewizji satelitarnej i w Canal Plus Online.
Co, co tam u babci, co tam u mamy? Spytał Ewę śnieg, chciał do
Zadbajmy o to, by każdy miał się dobrze w te święta. Także dzięki prezentom. Tylko w T-Mobile pakiet Magenta Dom z super szybkim światłowodem, nielimitowanym internetem w smartfonie i nielimitowanym pakietem telewizji. I H B O Max na rok w prezencie. A dodatkowo kupując Samsung Galaxy A pięćdziesiąt trzy pięć G, drugi smartfon dostaniesz w prezencie.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a
Tezenis życzy wesołych świąt.
Ciocia Basia przyjechała. Nie widzieliście czekoladek?
Wróć do cioci, my znajdziemy.
Rób to, co lubisz, a my zapewnimy szeroki wybór słodyczy na każdą okazję. Teraz w Żabce ciastka Jerzyki za pięć pięćdziesiąt przy zakupie dwóch i czekolada Wedel za trzy dziewięćdziesiąt dziewięć przy zakupie dwóch.
O, znalazły się. I gitara.
Nigdy w życiu.
Żabka. Uwolnij swój czas.
Drogi Mikołaju, w te święta to ja chciałabym ci coś podarować. Może coś pysznego do chrupania? Albo światełka do sań. Albo coś dla reniferów. Mm, wiem, dam ci coś z Aldi.
Tylko do niedzieli olej kujawski aż dwadzieścia trzy procent taniej, tylko dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. A ser sierpc dwadzieścia procent taniej, jedynie jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Raz Aldi, zawsze coś z Aldi.
Sponsorem programu jest Disney, dystrybutor filmu Avatar – Istota wody.